Cześć, tu Rito, witajcie w Newsach ze Sportu. Liczę, że nie będziecie zadawać pytań w stylu co to za fryzura, bo po prostu dzisiaj mi się nie chciało jej układać, a już w dzisiejszym odcinku. Największa wygrana w historii CS:GO. Team Kinguin dominuje. Misfits z drużyną CS:GO. El Clasico w League of Legends. Moi drodzy widzowie, serdecznie wam przypominam o zostawieniu łapy w górę pod odcinkiem i zasubskrybowania kanału, jeżeli jesteście tu po raz pierwszy. Zaczynajmy newsy. Chińskie WESG przyniosło ze sobą największą pulę nagród w historii CS:GO, która wynosiła 1,5 miliona dolarów. EnVyUs, pokonując Team Kinguin 2-0, zabrało do domu 800 tysięcy dolarów, czyli więcej niż Fnatic podczas swoich wszystkich majorów.
Battle with the scout that will give them the positioning, but Apex already trading one back. This is just going to be shooting fish in a barrel. Michu is going to be the last one, and they have done it. And, well, they made it look really <laughs> easy.
Yeah, they did. They made it look.
That was the final, and Kinguin didn't even seem to come to play.
Niedziela była definitywnie najlepszym dniem w historii Team Kinguin. Z samego rana, a dokładnie o 4:00, pokonują Virtus.pro 2-0 i zabezpieczają 400 tysięcy dolarów, przegrywając z Envy w głównym finale. Następnie drużyna z League of Legends pokonuje 3-0 Team Nerf, zabezpieczając miejsce w Challenger Series.
Tower, tower i raz, żeby dokończyć. Dobra, tower, tower, tower. Kończcie to. Kończcie! Panowie, jesteśmy w CS. Oto nasze marzenia. We made it. 3-0, pięknie! 3-0. Everybody! Powiedzieli 3-0 i do Turcji, ale chyba nie o to im chodziło. Nice! Tak. Nice! Nie wiem, jak to się udało. Tabasko. Dobra, ale jeszcze nic nie piszę na social media. 2 miesiące, jeden pik! Ej, to jest Kale taka, jak tak, to jest mamy do Turnika.
Misfits werbuje nową drużynę z Counter-Strike Global Offensive. Składa się ona z ex-zawodników TSM. Już wczoraj udało im się zakwalifikować do DreamHack Las Vegas, nie przegrywając żadnego meczu.
Misfits versus Complexity matchup, and it looks like it's just going to be a YOLO push into B. And that is just not going very well for them. Relics!
Okay.
What the fuck? Alrighty! Woo!
Dirty round from Relics.
Meczem, który rozpocznie amerykańskie LCS-y, będzie pojedynek dobrze każdemu znanego Cloud 9 i Team Solomid. Rywale zmierzą się ze sobą 21 stycznia o północy, otwierając NALCS.
Back in season 3, I was like, NA is not too good of a region, but they do have Cloud 9 and they have media.
Through here, big boosted damage for Urgot coming into this. Can they get it on the Chompers without hitting? Righteous Glory doesn't really get him there. Meteor with a five-man Sejuani ultimate. If TSM can make it.
We have always consistently scrimmed and interacted with TSM more than any other team in NA by far.
Goes down. Now it's going to be on a Wildturtle. They try to get him. He flashes forward. That's going to be the hit. Wild Turtle's getting the ricochets now. Or Doublelift, rather, I should say. Hauntzer fighting a minion, almost goes down. Doublelift breaks up the pentakill.
TSM C9 were, season 1, season 2, NA regional champions. They're season 3 regional champions. So, I mean, there's going to be this rivalry.
I've never come into a game expecting to win, and especially against C9, I think they're super good. This series definitely showed they're way better than even we expected.
Goes down, and Apex has been.
Jensen is burning them down. He can chase. He's got a quadra. He's going for the
pentakill. He's going to try to chase it down.
Pentakill for Jensen.
Pentakill.
They are just absolutely taking everything they can away from TSM. Cloud9's going to end it.
A kill coming through for Sneaky, make that two. He's keeping his team alive. A quadra kill for Sneaky. The pentakill to save the game. Huge.
Nie zapomnijcie zostawić oceny pod filmem. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!